To jest print rysunku taty, oryginał mam w szufladzie. I to jest rysunek pod tytułem „Nie zabijaj przed Bożym Narodzeniem”. I to jest rysunek z 71 roku i to jest komentarz taty do strajków, jakie miały miejsce wtedy na północy Polski. To były pierwsze strajki. Natomiast połączyłam to z moim rysunkiem, który powycinałam w ogóle postacie, gęby z mojego rysunku, ponieważ też tematycznie był spójny. Pokazany był marsz, pokazane było współczesne społeczeństwo, które czegoś chce, które jest konsumpcyjne, które ciągle czegoś chce, ciągle mu się coś nie podoba. Komentarz pozostawiam Państwu. Natomiast tutaj, dlatego te napisy są, które powycinałam z oryginalnego swojego rysunku. A tu jest taki gadżecik nawet, bo miałam narysowaną babę na tymże rysunku, która mówi, że już jej się mylą te wszystkie demonstracje. No i tutaj jest wolność, równość, demokracja. Natomiast tu jest jeszcze taki komentarz, który jest charakterystyczny, znamienny dla naszych czasów, że musi być transmisja na żywo, musi być transmitowane przez portale społecznościowe, przez różne portale newsowe i tak dalej, i tak dalej. Także dzisiaj po prostu wszyscy żyjemy w sieci.